Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dewo i zapraszam was na trzeci odcinek z serii Rust z ekipą. A chcę wam jedynie podziękować na wstępie za dużą aktywność, jeśli chodzi o komentarze pod odcinkiem numer dwa. Nastukaliście tam już prawie osiemdziesiąt komentarzy, jak i oczywiście za ilość łapek w przeliczeniu na ilość wyświetleń, bo to jest rekord na moim kanale, także bez zbędnego gadania dziękuję wam jeszcze raz i zapraszam na kolejny odcinek z, a, z tej serii. Miłego oglądania.
Jakie mam dwa?
Ty masz dwa śpiwory tutaj.
Mam. Właśnie, przypiszę ci, czekaj. Do tej chaty.
Ale nie wiem. O, pa, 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 pa!
Wyszłeś. Ej, daj mi połowę strzał.
<laughs> Wyszedłem.
Chociaż pięć.
Na Spidermana się udało jakoś.
Yy, kaskader z Hollywood.
Co robimy?
Szukamy ofiar.
Na satelity to mi się nie widzi.
Bo też nie chcę i papero paść.
O, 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 jest domek. Rozwarte.
Chałupa. Bo jeszcze nie ma tego. Jeżdżam.
Przyjdzie tu.
Tego chata?
No moim zdaniem to przyjdzie, skoro farmił. Czekamy.
Mamy no.
Two thousand years later.
Dwie gołe baby.
Co mówisz?
Dwie gołe baby.
Tak, czekamy na faceta.
One eternity later.
W lewym narożniku dwie gołe baby, a w prawym ognisko.
Czajka.
Tak. Hmm. Czyżby i papero już mu powstrzymał tutaj? Ty! Wiem. To będzie troll over nine thousand. Wychodź.
Stawisz?
O nie, nie da się. Eee. No dobra, nie będzie.
Będziesz i tak.
No, szkoda. Myślałem, że wyżej będzie to działało. O! Tam się światełko pali, czy mi się wydaje?
Gwiazda.
Pali się.
Tam jest jakiś Radtown. To ja nie wiem, czy to nie jest lotnisko, stary. Jesteśmy na...
O, chyba nikt z naszych.
Ej, my jesteśmy na lotnisku chyba. Wiesz? Coś tak czuję. My mieszkamy zajebiście blisko Motyla i Django. Dobra. No kurwa. To jest lotnisko.
To wbij do motyla na kanał, kurwa, i się...
He. Ta, przechodzę. Chodź tam, pójdziemy.
Ej, mordy.
Jo.
Tak, biegamy, biegamy i dotarliśmy na lotnisko.
No, znaczy tylko lotniska.
Tak, jestem na lotnisku.
No, bardzo, się, bardzo blisko, blisko siebie mieszkamy.
Tak?
No.
To zajebiście. A co umiecie robić?
O, tu trupy widzę. Nic.
Aha.
Trupy przy wejściu przy tej bramie metalowej?
Ta.
No to ja tam zabiłem Polaczków.
Klan, klan procent.
No to są Polaczki.
Kurwa, blueprinty zostawię, jaki bogacz. Eee.
Jakie blueprinty?
No, blueprinty miał w sobie. Ty, Matma, gdzie jesteś? A, dobra, jest.
No ja po tam dalej biegam. Ogólnie mamy już blueprint na ten, na kuszę, kuszę w domu. Także tylko musimy research, research bencha.
No, my, mieli, my mieliśmy kuszę, ale i Papero strzelił trzy strzały i trzy głowy mu weszły.
Nice.
O, o, to ty, Django, skacz?
Patrzę.
To nie ty, dobra. Jest gościu w środkowym hangarze, Matma.
Środkowym, bo ja jestem w tym ostatnim, tak.
Mhm. Środkowym, środkowym, środkowym.
Okej. Biegnę od wejścia głównego.
Jest typ. W zielonej koszulce chyba. My jesteśmy od tyłu.
Dobra. Chodź tu, mój drewienko.
Widzę go. To do mnie strzeliłeś.
Dostał.
On, on jest przy tym, przy...
Gościu wyszedł z gry i chuj.
On jest z dzidą.
Lol.
Do głowy. Do mnie strzelacie, kurwa, mówię pięć razy.
Teraz to nie my. Chyba że Matma cię jedną.
Matma. Trzy razy mnie chyba, ale i dalej do mnie strzela.
No. Ty też miałeś zielone, nie? Ty kurwa, ile to jest trupów. Kolejny tu leży.
Lol White Yango.
Django, gdzie wy mieszkacie?
No chodź, cię zaprowadzę.
Ten idą w dupie biega.
Właśnie koło chaty biegnie czarno, kurwa. Czaisz? Leci do na lotnisko czarno.
Bo u nas jest i papero.
<laughs>
Biegnie od nas z chaty Django. Czarno w stronę lotniska.
Okej.
Aż tu.
Okej.
Gdzie on jest?
Um, pomiędzy skałami.
Jak jest czarny, to ciężko będzie go zobaczyć. O, widzę chatkę, to chyba ta.
Chodź, dobra, czyli jesteś już koło domu, czyli go minęliście.
Okay. Biegnie.
Jest koło wysokiego napięcia. O, właśnie tutaj.
To raz.
Dostał.
Macie?
No i co jest?
Ta.
Aha. Zgiął się.
Pust.
Puste?
Jest.
Pustak.
No dobrze.
No, tu jeszcze ratą macie. O, ja cię pierdolę, ale macie miejscówę. Mm.
Chata.
Uważaj, nie wychodź.
Już poszedł, dlatego poszedł jeść, kurwa.
No, Helka przyleciała, to poszedłem coś zjeść.
<laughs>
No tak, a oni poszli i widzisz, co się dzieje. Jeden się wyjebał, drugi siedzi zamknięty, kurwa, w
Masz.
Ja, jak się wyjebałem, zebrałem
kanałach.
Masz.
się i to latam, biegam.
Weź to ode mnie. Ja idę.
Ej, Dewo, weź przypilnuj tam, żeby się ten metal przewalał.
Ja idę, kurwa, do cha- z chaty wychodzę na golasa, to...
Mówię do Dewa, nie do ciebie.
Tyk, tyryk, cyk. Idę z tobą pozbierać trochę coś.
Nie, latem zbieram z te beczki.
No to ty się, motyl, po prostu rozebrałeś i zdjąłeś łuk z paska, tak?
No i co z tego?
Nie.
To dostałem w pierdol.
Nie, on się nie rozebrał, tylko biegł do domu.
Ale nie, teraz.
A teraz no. Mam...
Ale masz wszystko przy sobie, tak?
Tak.
Tak.
I tylko hatchet.
Hatchet i bandaż.
Dobra, to syringe'a też schowam. Wychodzę. Uwaga. No i chuj, bije mnie.
<laughs>
Ej, nie wiem czemu.
Może cię widziałem, może cię widziałem, że miałeś coś. To trzeba było wyjebać.
Dobra, chuj, padnę sobie. A ja miałem tu śpiwora. O ja jebie, mały weź, jestem przy domu. Śpiwór poproszę. Nic nie miałem, nie wiem, o co chodzi. No helka jest pozbugowana w chuj.
Jak będziesz miał cooldowna, bo dopiero to postawiłem.
Nie będę miał.
Będziesz miał.
Tak? Jesteś pewny?
Ty, Dewo, skrzynki są.
Tak? Już idę.
Gościu stara się skoczyć.
Ma matmę trzeba zebrać najpierw.
Zebrałem już mocno.
Dobra, to ja się wpierdalam na górę.
Tam jakiś gościu jest. Jedę do skopy.
Gdzie?
No właśnie pod tymi kurwa tymi. Stara się skoczyć. A ja to nie mogę dać.
Zajeb go. Ja nic nie mam.
No kurwa staram się wskoczyć.
Dobra. Nie, to ja wejdę.
Masz w skrzynce. U góry masz cały swój staw, u góry.
Ale ja jestem z kamieniem.
No wyszedł już. Z domu już.
No, no znowu spadł.
O, spadł ktoś.
Ten sam gościu. No nie patrz, czekaj. Już lecę.
Wypierdala na stronę przeciwną od chaty.
Tak, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go.
Biegnę za nim z kamieniem. On jest czarny.
Mały.
No widzę go, jestem nad nim.
Mhm.
Wylutował go całego.
Nie, no ja mam... Ja mam Django.
Aha.
Ej, tego, Matman.
On się bandażuje. Ej, z łuku ktoś do niego strzelił. Ej, to jest gość.
Po lewej stronie.
Gościu jest. Ja mam pochodnie, jak coś.
Dostałem!
Mhm.
Bania.
Fuuu.
Nie gonię tego Negusa, chociaż ten Negus spierdala. Dobra, ja gonię tego Negusa. A ty ten, ty ogarnij tamto.
Ile ten gościu miał dzid? Co za chory pojeb.
Ja mi biegał.
Ile dzid miał? Pięć.
Tak tam dało.
No już, już. Zbierałem go.
A ja szukam tego chuja czarnego.
Na skałę wlazł. Nie, pod skałą. Z mojego łuku strzela.
To ja do niego strzelam. Dostałem banie!
Jest dwóch.
O kurwa. No dosta- ja dostałem banie.
Ma, jak Mikey Gamer jest jakiś kurwa.
Ja odpadam. Ja padam.
Gdzie motyl?
Dwóch. Dwóch. No ja pierdolę.
Ja, ja się ja spierdalam, ja uciekam.
Dwóch.
Ale gdzie?
Jebłem go dwa razy z tego, z kamienia.
Ale nie obchodzi mnie, kogo ty jebnąłeś, tylko powiedz mi gdzie.
Jak, jak tam gonię tego czarnego, jak ten czarny spierdala. Pamiętasz, zabiłem tego białego?
O kurwa, to w drugą stronę w ogóle.
To tam.
Ktoś jest nade mną.
Dobra, ja spierdalam jakoś, odciągnę, mam tylko kuszę przy sobie. Bandażuję się tym, co mogę.
No, dostałem znowu. No już mam dwa życia. Zaraz padnę.
Bye. Oni cię gonią do domu, czy jak?
Padłem. Nie, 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 nie padłem.
Słyszę.
Ja już padłem, już po mnie.
Słyszę, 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 słyszę. Jestem.
To wali mnie.
Cii.
No nie no, dwóch na jednego, jeszcze mały mi info dał takie zajebiste, że...
Cicho. Jeden leży.
Podejdzie możesz.
Drugi leży. Nie, to ty leżysz, lol. Podniosę cię, kurwa. Wstawaj.
Powiedziałem kuszę, opierdoli mnie ze wszystkiego.
Widzisz, opierdolili cię, a nie zabili. Leży.
Leży?
Tak, zabiłem ich.
No lol.
O, mam twoje rzeczy. To zbierz sobie. Czekaj. O, o. Są tutaj twoje rzeczy. Tam jak, jak czarnuch uciekał. E, coś, coś jebło.
Oni mi papero i...
Słyszałeś?
Jest łucznik, no.
Ja nie mam życia, ja już się dałem do domu.
Spoko, wyjdźmy stąd. Łucznik jest po prawej stronie.
Ja mam, ja mam dziewięć życia.
A, pa.
O, pipe jeszcze.
Pajpa ma.
To było w niego czy w nas? O co to chodzi?
We mnie strzelił.
Pojebane. O co chodzi? Czemu oni z pipe'a strzelają w takiej odległości? Trafiłem go, lol.
Gdzie on jest? Tam jest.
Oni między sobą, a.
Bania!
Ty? Padłeś?
Jeden śpi, no. Zajebałem banię. Tylko nie wiem któremu.
Ale temu z pipe'em.
Temu z pipe'em, temu z pipe'em, no.
A ich jest jeszcze dwóch. Dobra, do domu. Ja też mam, ja też mam low, no.
Ja wracam. <laughs> Ale mu banie zajebałem.
Nie ubrani są, nie?
Nie. Stąd wyglądali na golasu.
Jaką sznytę dostał w łeb tej. Jaki random shot poszedł.
Lol.
Dewo, yy, przypilnujesz? Ja wyjdę, wyskoczę, kurwa.
Ale co ty chcesz?
Matmo masz?
No leć, leć.
Zamknij.
Sam. O, nie mogę tutaj, lol.
Chodź.
Fajnie. Myślałem, że mam.
Jest, golas, golas.
Bez to masz.
Łukiem.
Dobra.
Dwóch, dwóch, dwóch. Dwóch.
Pamiętajcie, że nie mamy airlocka. Pamiętajcie, że nie mamy airlocka.
No to dlatego prosiłem Dewa, żeby mnie pilnował, kurwa. Wyjdź na dach i dwóch masz yy, po prawej od chaty. Dwóch łuczników, kurwa, czają się cały czas, kurwa.
Matma.
Przepraszam.
Dwóch łuczników się cały czas czai tam przed wejściem.
Oni coś stawiają.
Ja idę też na górę, mam łuk.
Jeden łucznik, drugi nie ma nic. Dostał.
Aha. Poszedł za nim.
Gdzie on jest?
Ej, dostałem z łuku.
<laughs> W drzewo trafiłeś. Kto mnie goni?
Uważaj.
Kto mnie goni?
Dostałem! Ja nie wiem skąd.
Też nie wiem skąd, bo też jest...
Ktoś mnie goni.
Uważaj z tym.
A, dobra, wszystko jasne.
Prawda.
A widzę go lasa.
Ja pierdolę, tyle damage zabrało? Naprawdę?
Jednego mam, ale drugi mi uciekł. O, mam klucz.
Mapy nie ma?
Nie. Ej, nie czaję tego. Gościu miał dwie dzidy w ekwipunku, a walczył ze mną siekierą. Hmm. Gdzie te drugie ścierwo?
Ktoś kuszę po... preferuje? Halo.
Mały.
Mogę wziąć.
Ja ciebie widzę, skórz. Tylko nie strzelaj mi głowy, proszę cię. No wypierdalaj. Nie troluj, mały.
Matma masz.
Dewo.
Hmm? Tylko nie w, nie w sleeping baga. No i chuj. A, mam, dobra.
Mamy ty trzy kurwa military skrzynki na tym górze, widzisz?
Wiem, chodź, wejdziemy tam, westą tutaj, tędy i zobaczymy, czy da się tam zboostować.
Tak.
Idę do was.
Dobra.
Jesteśmy na Radtownie, możesz nas skryć od góry, będziemy się wbijać na, na ten...
Ja pierdolę.
na silo.
Tam będzie kałach jak chuj.
Nie, wcale nie.
Pochodnia.
Jak graliśmy na jednym z serwerów, to ja tam wchodziłem cały czas. Zebrałem tam co najmniej czterdzieści skrzynek, nic tam nie było.
Tak?
Pochodnia.
Właź tu na górę. Zboostujesz mnie, zobaczymy, czy to działa. Jeśli tak, to fajnie, jak nie, to chujowo.
Zielone skrz.
Czekaj, weź tu stań, żeby było dobrze.
Czekaj chwilę. Dobra, tylko ja muszę kurwa to będę musiał kontrolować, bo inaczej pierdolę.
Dawaj. Chuj, spadłem.
Kurwa.
Ktoś jest pod nami, czy co?
Nad wami.
Dobra. Ciężko będzie.
Jakiś typ. Idzie do was.
Dobra, nic z tego.
Nie, to nie, chyba nie uda się, kurwa, bo tu...
Ej, jakiś gość idzie do was.
Tak?
Zgadzacie?
Jest, kurwa, z łukiem.
No jesteś...
Dostałem banie.
Ja go nie widzę.
Kurwa, dwa razy dostałem, dwóch. Jezus, to masz wchodzi nam, kurwa, na górze.
No kurwa mać.
Nie, ja jestem u góry.
Będziemy tak siedzieć, to taki chuj z tego będzie. Złaź stamtąd.
No złażę, kurwa.
Gdzie?
Gość miał klotową koszulkę.
Ja nikogo nie widzę.
Jedną.
Ej, gdzie ty tam leziesz do nich?
O, jest gościu.
Jesteś po głowie i chcesz się bić?
Kurwa mać.
Kurwa. No właśnie, ja nie rozumiem w ogóle o co, co, po co.
Dostał.
Ale kurwa, bo ja myślałem, że ty tam pobiegłeś.
Wstawaj. Nie, cofnąłem się. Bez
Dobra, chuj,
Ja jestem u góry, jak
sensu.
wyjebałem ten łuk.
coś.
Co ty mówisz?
Dobra, wypierdalam. Czekaj, to jeszcze łuk podniosę szybko.
No, no, no. Idziemy, wychodzimy stąd na razie, zabijamy ich dopiero.
Dobra, mam.
Gdzie ty jesteś, Matma?
Kurwa!
Jestem u góry.
Zablokowałem.
O, gościu.
Dobra.
Czarna Boże. Gość.
Coś tam na dół. A nie, dobra, tu jesteś.
Drugą stroną.
Powie za samochód.
Musimy się jakoś złapać, Matma.
Gdzie jesteś?
Wychodzę a, do lewej strony, tak jakby. Czekaj, gdzie ty kurwa jesteś?
W budyneczku.
W tym większym czy w tym mniejszym?
Chodzi. Jakby większym.
Dobra, to zaraz będę. Jesteśmy blisko. Słyszysz mnie? O, o.
O, to ty, nie?
No. Czemu nie masz zielonej? Się zesrałem. Tu nie ma ich już?
Nie, jeden był.
No to czemu on dostał, to czemu Westy dostał dwa razy?
Dostał... Dostał ode mnie?
Tego samego gościa, albo od ciebie, no.
Aha. Nie no, ode mnie nie.
Ode mnie?
Dobra.
Dostał gościu strzał i uciekł.
To spróbuję się tam wpierdolić.
Tak.
Jak trzy zielone, to trzeba wejść. Dobra, wchodzę na górę.
Kurwa.
Cholera, było słabe. No co jest, kurwa?
Mały, gdzie ty jesteś?
Raz za daleko, raz w ogóle nie dolot. Ja nie wiem. Chuj, mam dwadzieścia H P. Nie, nie wiem, o co chodzi. W ogóle mi się nie udało. Chodź do ogniska, przyjacielu.
Dopadłeś?
Nie. Wchodziłem na silos w Radtownie. Nie wyszło. Spróbuję jeszcze raz. Może tym razem się uda. Te trzy skrzynki kuszą. Jesteś gdzieś na górze, na dole?
W chuj.
Góry. Widzę cię. Mam nadzieję, że tam coś jest ciekawego.
Ja podejrzewam, że pochodnia, wiadro i nie wiem.
Wiadro i trochę planów.
No i może z dziesięć planów będzie.
I ta. Kamienny. Gierka.
Co kamienne? A, siekiera? Porobił.
No, wbił, git.
Thompson.
A, nie.
Dzida.
Zepsuty.
Kurwa!
I łuk.
Jebana.
Tak, rozjebany. W beczkach tylko, w skrzynkach tylko rozjebane. Dobra.
Nóż kurwa!
No i Tom, Thompson jest.
Co jest mały? Co się stało?
Z tyłu za chatą kusznik, kurwa.
Ufa, nie. Kurwa.
Jak z kogoś zbluźnisz, to ja nic nie zrozumiem.
Bier... Fresko jakiś, kurwa.
Dobra.
Mam, klu...
To idziemy go chyba kosić.
Mam klucz do twojej bazy i idzie w stronę naszej bazy.
Idziemy go kasować.
Idzie w stronę naszej bazy.
Ha, on myśli, że ma klucz.
Tak.
Dobra.
Idzie, idzie, jest na skale z tyłu za, za bazą. Idzie bardziej na prawo, na prawo,
Idziemy go kasować?
Ja mam Thompsona, nie?
na prawo, z kuszą. Na prawo, ja idę za nim.
I pochodnie zapal. <laughs>
Nie mam, wyciągnął mi wszystko. Ja jestem goły i wesoły. Zabrał mi wszystko.
Ale gdzieś w... w... A, jest. Tam wbiegł na ta.
To ja skoczę. Ja skaczę.
O Jezu, gdzie poleciał. Dobra, ja zostawiam Thompsona. Tutaj w krzakach jest...
A ja, ja biegnę za, ja biegnę za nim. Zobaczyć, gdzie on kurwa biegnie.
Dobra, lecę już ci pomóc.
Ja się z- muszę zrzucić z tego cholerstwa.
Nie no, kurwa.
Ty za nim biegasz?
No, jest tu, kurwa.
Nie, to nie są. To jakichś dwóch typów jest.
Ci gościu w ogóle w krzakach stał i chuj.
No widziałem, widziałem.
Ej, strzelają do mnie.
Dostał łeb.
Dwóch uzbrojonych.
Ja lecę, lecę, Mat.
Wow. Dobra, do bazy.
Musisz się trochę cofnąć jak coś, to ci pomogę.
Cofam do bazy, spoko, spoko. Jestem przy bazie.
Już jestem. Jak to, kurwa? A oni teraz do mnie strzelają. O ja pierdolę.
O!
Aj.
Dobra, ma pipe'a, no.
Łajba.
Dwa.
Dwóch. Dwóch.
Albo...
Dostał jeden.
Ej, pompę ma gościu.
Dwóch. Jest dwóch ich. I z dwóch strzelało z pipy.
No wiem, nie musisz, nie musisz krzyczeć, wiem.
Uważaj, plecy masz, plecy.
Dostał jeden, dostał jeden.
Mhm, ode mnie też.
Ode mnie też.
A ten drugi
Leży.
Dostał drugi raz.
spierdala.
Albo dostał ode mnie.
Dobra, mamy go.
Plecy, plecy, a to nie, dobra, to mały. Dobra, dobra, nie było tematu.
Uważaj, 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 jeszcze jeden.
Tam jeszcze jeden jest.
Ale drugi zaczął spierdalać. Spierdala. Yy, trzech biegnie. Nie, on się napierdala z dwoma. Chodź, chodź na górkę zobaczyć. Z dwoma się
Kurwa, jaki...
Mały.
napierdala.
Mały, zluzuj, kurwa, bo robisz taki śmietnik, że nawet w słuchawkach nic nie słychać.